Przez kolejnych dwadzieścia lekcji będziemy ćwiczyć mówienie w czasie przeszłym. Dzisiaj ćwiczymy nazwy owoców. Po każdym pytaniu jest chwila przerwy dla Ciebie. Na początku odpowiadaj w prosty sposób. Z czasem próbuj odpowiadać pełnymi zdaniami. Jeżeli podobają Ci się nasze lekcje, daj nam znać w komentarzach i subskrybuj nasz kanał. No to zaczynamy. Wczoraj byłam na rynku po owoce. Czy wczoraj byłam na rynku po owoce? Tak. Wczoraj byłam na rynku po owoce. Czy byłam na rynku po warzywa? Nie, nie byłam po warzywa. Byłam po owoce. Po co byłam wczoraj na rynku? Po owoce. Wczoraj byłam na rynku po owoce. Czy Zosia była wczoraj na rynku? Nie, Zosia nie była wczoraj na rynku. Ja byłam wczoraj na rynku. Czy jestem na rynku? Nie, teraz nie jestem na rynku. Wczoraj byłam na rynku. Kupiłam na rynku jabłka i cytryny. Co kupiłam na rynku? Jabłka i cytryny. Na rynku kupiłam jabłka i cytryny. Czy kupiłam banany? Nie, nie kupiłam bananów. Kupiłam jabłka i cytryny. Czy kupuję jabłka? Nie, teraz nie kupuję jabłek. Kupiłam jabłka wczoraj. Gdzie kupiłam cytryny?
Na rynku. Cytryny też kupiłam na rynku. Czy ty kupiłeś na rynku cytryny? Nie, ty nie kupiłeś. To ja kupiłam cytryny na rynku. Na rynku były też czereśnie i banany. Ale ich nie kupiłam, bo miałam jeszcze w domu. Co jeszcze było na rynku? Czereśnie i banany. Na rynku były też czereśnie i banany. Czy kupiłam banany? Nie, nie kupiłam bananów, bo miałam jeszcze w domu. Dlaczego nie kupiłam bananów? Bo miałam jeszcze w domu. Miałam jeszcze w domu banany, więc ich nie kupiłam. Czego nie kupiłam na rynku? Czereśni i bananów. Nie kupiłam ani czereśni, ani bananów, bo miałam jeszcze w domu. Zrobiłam sałatkę z awokado i gruszką. Czy zrobiłam sałatkę z awokado i gruszką? Tak. Zrobiłam sałatkę z awokado i gruszką. Z czym zrobiłam sałatkę? Z awokado i gruszką. Zrobiłam sałatkę z awokado i gruszką. Czy sałatka była z arbuzem? Nie, sałatka nie była z arbuzem. Sałatka była z awokado i gruszką. Kto zrobił sałatkę z awokado i gruszką?
Ja. Ja zrobiłam sałatkę z awokado i gruszką. Wczoraj byłam w sklepie i oglądałam truskawki. Czy wczoraj byłam w sklepie? Tak. Wczoraj byłam w sklepie i oglądałam truskawki. Co robiłam w sklepie? Oglądałam truskawki. W sklepie oglądałam truskawki, bo chciałam je kupić. Czy kupiłam wczoraj truskawki? Nie. Nie kupiłam truskawek. W sklepie tylko je oglądałam, bo chciałam je kupić, ale były niedojrzałe. Dlaczego nie kupiłam truskawek? Bo były niedojrzałe. Nie kupiłam truskawek, bo były niedojrzałe. Wczoraj jadłam arbuza, a Janek jadł wczoraj winogrono. Co wczoraj jadłam? Arbuza. Wczoraj jadłam arbuza. Kto jadł wczoraj arbuza? Ja. Arbuza wczoraj ja jadłam. Czy Janek jadł wczoraj arbuza? Nie, Janek nie jadł wczoraj arbuza. Ja wczoraj jadłam arbuza. Kto jadł wczoraj winogrono? Janek. Winogrono jadł wczoraj Janek. Co Janek wczoraj jadł?
Winogrono. Janek wczoraj jadł winogrono. Czy ja jadłam wczoraj winogrono? Nie, nie jadłam wczoraj winogrona. Janek wczoraj jadł winogrono. Wczoraj kupiłam ananasa dla swojego kota. Czy wczoraj kupiłam ananasa dla swojego kota? Tak, wczoraj kupiłam ananasa dla swojego kota. Co wczoraj kupiłam dla swojego kota? Ananasa. Dla swojego kota kupiłam ananasa. Dla kogo kupiłam ananasa? Dla swojego kota. Kupiłam ananasa dla swojego kota. Jak myślisz, czy koty jedzą ananasy? Chyba nie, ale kupiłam ananasa dla swojego kota. Może mój kot lubi ananasy.